Hej wszystkim, witam was w drugim odcinku z podsumowań, gdzie zbieramy sobie pieniądze na Falcon Gravesy. Mamy do uzyskania 55 kk, bo tyle mniej więcej będą mnie kosztowało te Falcon Gravesy. Powiedzmy, że to jest bardzo promocyjna cena po tym, co się w ogóle zadziało przez kilka lat, bo na początku, no to jak pamiętacie, one kosztowały chyba 185, także no po prostu korzystamy z okazji, że kupujemy ten właśnie ostatni item do naszego EQ, który nam jest przydatny. No i brakuje nam 25 kk do końca, więc no zobaczymy, co się wydarzy za tydzień, za dwa, za trzy, może już wtedy do miesiąca czasu będziemy mieli tyle, żeby je sobie zakupić na markecie. Za niedługo też startuje Bewitched World Event, chyba za tydzień. Dzisiaj mamy 15, także to chyba jakoś gdzieś tak za tydzień startuje. Sobie spojrzę, jak to wygląda. Także też będzie odcinek. Nie wiem, czy zdążę nagrać odcinek startowy, że zaczynamy to robić, ale jakbym tego nie zdążył nagrać, no to po prostu będzie odcinek, ile na tym zarobiłem, na tym evencie. To się dokładnie zaczyna, no tak, dokładnie za tydzień w piątek się zaczyna, dzisiaj mamy sobotę, więc to jest piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, te właśnie 5 dni tego Bewitcheda, bardzo krótki evencik, no ale no coś tam się może uda zarobić, no zobaczymy, jak to będzie. Jeśli mi się nie uda nagrać właśnie odcinka rozpoczynającego tego, no to nagramy odcinek ostatni i tam będę opowiadać, ile właśnie na tym evencie sobie zarobiliśmy. Także przechodzimy sobie do tego, co się wydarzyło po ostatnim odcinku i zaczynamy sobie od tamtej niedzieli. Zrobiliśmy zysk 460 526 golda, Timirka 120k, 12 cc, 200 punktów na backpack 8100 i WZ123, co nam dało 200k. W poniedziałek był zysk 396 783 golda, Druma 1 cc, no i WZ123, co nam dały 200k. Wtorek mamy zysk 176 823 golda, Timirka 6 cc, 200 punktów na backpack 8300, Druma 7 cc, no i WZ123 200k. We środę mieliśmy zysk ponad 1 kk. Sprzedał nam się z Tibia Drone Energy Resilience za ponad 900k. Timirkie na 5cc poleciało 200 punktów na backpack 8,5 tysiąca, no i WZ123 200k. W czwartek tu mieliśmy zysk ponad 2,2 kk. Charm Upgrade za 1,5 się sprzedał, Timirka 3cc 200 <clears throat> punktów na backpack 8700, no i WZ123 200k. We środę mieliśmy zysk ponad 7 cc, także tak mało w sumie. Timirka 5cc, 200 punktów na backpack 8900, no i WZ 123, co nam dało 200k.
Sobota to mamy zysk ponad 900k, Timirka 500c, WZ standardowo 200k, no i 200 punktów na backpack, 9100 punktów. Niedziela to jest zysk ponad 1,5 kk, Steamir 10cc, Skaletka 1cc, 113 klasterków za ponad 300k mi się sprzedało. No i tutaj sprzedaliśmy 4D kubę, te części kostki za 1,6 kk w sumie, także też spoko. Coś tam zarobiłem. No i 200 punktów na backpack, 9300. Poniedziałek to mieliśmy stratę 6980, niewiele zrobiłem. Timirka 6cc, no i 200 punktów na backpack, 9,5 tysiąca. Wtorek mieliśmy zysk ponad 350k, Timirka 11cc, no i tylko 200 punktów na backpack, 9700 i tylko tyle zrobiliśmy. We środę był zysk niecałe 600k, Timirka 13cc, Skaletka 7cc, no i 200 punktów na backpack, co nam daje 9900 punktów. Czwartek mamy zysk ponad 800k, Ice Amplification się sprzedał za 764k ponad, Timirka 15cc, 200 punktów na backpack, 10 100 punktów. Piątek, dzień wczorajszy, zysk 267 840 golda. Tylko zrobiłem rano Timirę, było 13 cc. Oczywiście drugą skaletkę robiłem codziennie, ale tutaj akurat wczoraj nic nie wpadło. I mamy sobotę, dzień dzisiejszy, 15 czerwca. A i tutaj jeszcze moje dwa obrazki, gdzie właśnie mieliśmy złota. Złoto, zapomniałem sobie to wczytać, ale już to przeglądamy. Pulpit, pulpit. I tu mamy dwa złota, chociaż jeden itemek nie jest złoty, bo zaświecił się na fioletowo, ale tak czy jak on jest po prostu złotem. Tu mamy jeden obrazek. Tu mamy złoto Lion Axe, to wypadł mi w ogóle w nocy, bo po pracy robiłem jeszcze Druma solo. Także Lion Axe mi wypadł. No i mamy jeszcze jeden obrazek. To chyba będzie ten. Tak, i tutaj mamy no fioletowy item. Lion Longbow, on się po prostu nie zaświecił na żółto, tam na markecie pewnie już cena pospadała, ale na markecie on widnieje ponad 1 kk dalej, także no po prostu tutaj się nie wyświetliło na żółty, tylko na ten właśnie fioletowy. Ja sobie gdzieś tam zostawię tego Lion Longsworda. No, prawdopodobnie mam już dwa, bo jeden leży w domku i może kiedyś będę chciał po prostu stierować te dwa miecze, żeby był jeden po prostu T1 Lion Longbow, bo on ma tam obrażenia od ziemi i może gdzieś bym go chciał tam wykorzystać na jakimś spocie. Zobaczymy. Na ten moment mamy level 391. W tygodniu sobie troszkę poekspiliśmy gdzieś tam na Warelionach na Drashi. Jako tako tam było, chociaż nie wyciągałem tyle, ile na filmikach na YouTubie, bo gdzieś tam miałem koło 3 kk expa, mimo że robiłem tam full klaty. Nie wiem, czemu po prostu tak mało tam wyciągałem. Patrząc na filmiki na YouTubie, to mieli o wiele więcej. No ale oni też mieli ponad 400 na levele i Spirit Hornowy EQ. Więc kto wie, czy Spirit Hornowy EQ ze Soul Shredderem nie robił tam po prostu większej roboty, że tyle więcej expa tam wyciągali, nie wiem. Kiedyś tam wbijemy ten 400 level, no to zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy faktycznie się będzie lepiej expiło. Jeśli chodzi o ten level 400, no to gdzieś tam mam założenie takie, że dopiero we wrześniu wbijemy ten level 400, a tak właściwie 401, bo przy użyciu kamienia we wrześniu, tam do końca września będzie można go użyć, no to z levela 399 awansujemy na 401 level, takie jest moje założenie. Ale to jeszcze będziemy nabijać te 8 leveli, żeby był 399. No zobaczymy, jeśli zdążę wcześniej, no to po prostu wbijemy ten 300, 400 wcześniej. Na ten moment gdzieś tam zakładam, że dopiero we wrześniu to nastąpi. No i co by tu jeszcze opowiedzieć? No chyba tyle, no. Zobaczymy, jak to mniej więcej wyjdzie, chociaż no naprawdę expienie solo to jest tragedia, bo bieganie z tymi mobkami to... No ale na tej Darashi no to jeszcze blisko mamy na refila, więc no jako tako tam wychodziło po pracy gdzieś tam 23, 24, no to tam już było pusto, więc można było spokojnie sobie fajnie poekspić, ale na ten moment właśnie jeszcze musimy nazbierać te Falcon Gravesy, a jeśli po prostu kupimy te Falcon Gravesy, no to możliwe, że po prostu będzie seria, jak dobijam ten 400 level. Zobaczymy jeszcze mniej więcej, ile mi to zajmie to zbieranie. Niestety z Tibia Drone w tym tygodniu nie dostaliśmy nic, aczkolwiek były dwa opakowania, to wymieniłem za punkty, no ale tam nie wpadło nic za ciekawego, takiego zarobkowego, także no powiedzmy, że no nie jestem na minus, ale no nie jestem też na jakimś tam plusie, bo wzięcie udziału w Tibia Drone no nie zawsze nam daje coś w depo, ale zawsze daje nam punkty w zależności od tego, na jakiej jesteśmy fali. Także no dopiero za 2 tygodnie kolejne rozdanie. No i też będziemy to robić, zobaczymy, co wpadnie za 2 tygodnie. Jakby mi właśnie to jakaś stamina extension wpadła, no to byłoby też fajnie. No ale no zobaczymy, trudno, trzeba jakoś grać, trzeba jakoś żyć w tej grze. Także dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kto wie, może już po prostu następny odcinek będzie finałowy. Nie wiem też tego, kiedy go nagramy, czy za tydzień, czy za dwa, czy za trzy. Także spodziewajcie się takiego odcinka, a my za chwilkę sobie ruszamy ze streamkiem, na który serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, miłego tygodnia i udanych łowów na Tibijce. Pa, pa!